Halo, halo kochani, witam Was bardzo serdecznie i świątecznie w kolejnym odcinku z gry Nerd Simulator. Znowu wcielamy się w 40-letniego, przystojnego Marvina i wkraczamy w jego życie. No, ciekawa jestem, jakie przygody nas dzisiaj tutaj czekają. Kontynuujemy sobie rozgrywkę. Hejo, Marvin! Hello, hello. Jest niedziela, mamy wolne. No, on ma chyba cały czas wolne, nie? Mamy 5400, więc słuchajcie, no, ładna kwota, ładna kwota. Co tam u Ciebie? Kondycja. No, ale jak z tą kondycją, słuchajcie, co ja mam począć z tą kondycją? Tutaj możemy kupować... Merwin, ty dziadu! Na razie nic tutaj nowego nie mogę kupić. Chyba że to na komputerze, włączmy ten komputer. Ja Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o podbijaniu filmów. Dziękuję moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają, za wspieranie kanału. Buziaki, serducha, uściski wielkie. Dla Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i świątecznie Wam dziękuję. Dobrze, słuchajcie, a więc tak. Nie, nie, nie. O, to tak, jestem pewna. Tutaj możemy kupić, a poczekajcie, poczekajcie, czy ja już tutaj sprawdzałam, czy można kupić... O, ja chcę roślinę kupić. Ja chcę, proszę bardzo, storczyka chcę kupić dla naszego Merwina. Półki, małe obrazy, kinkiety. No dobra, chwila, moment, chwila, moment, bo ja bym chciała mu kupić jakąś bieżnię, hantelki, coś takiego, wiecie, na czym on by mógł ćwiczyć sobie, ale nic tutaj na ten moment takiego nie ma. Dobra, kupmy sobie kwiatka. <laughs> No musiało to, słuchajcie, w którymś momencie się pojawić gry. Mamy tutaj maila jakiegoś. Dobra, koparka kryptowalut. Marzysz o dodatkowym źródle dochodu, które pracuje na ciebie, nawet gdy śpisz. Mamy idealne rozwiązanie. Przedstawiamy Big Dick. <laughs> Innowacyjne oprogramowanie, które zamienia twój komputer w potężną koparkę kryptowalut. Dlaczego Big Dick? Łatwa konfiguracja, bla, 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 bla. Co mówią nasi zadowoleni użytkownicy? Big Dick to potężne narzędzie, które zaspokaja wszystkie moje potrzeby. Anna K. Nie czekaj, zrób krok ku <laughs> niezależności finansowej już dziś. No dobrze, no zainstalujmy to dalej. Okej. A ja muszę tu pompować? Nie, no po prostu rewelacja, jak ja uwielbiam tą grę. No, te mini gierki są po prostu genialne. Dobra, potwierdź. Nową mamy aplikację odblokowaną. Co to za Antony?
Cześć Mervin, pewnie się zastanawiasz, skąd wiem, że to ty. W załączniku znajdziesz ujęcie z mojego monitoringu. Powiem tylko, że twoja poza przy ostatnim machnięciu sprayem to czyste renesansowe napięcie kompozycji. No tak, bo my w poprzednim odcinku malowaliśmy auto sprayem sąsiada bodajże. Z początku chciałem wezwać policję, ale gdy rano zobaczyłem efekt, zrozumiałem, że patrzę na dzieło. Chaos, bunt, desperacja. Wszystko tam jest. Samochodem się nie przejmuj. I tak miał być częścią mojego projektu Autodekonstrukcja. Wysłałem Ci paczkę z niespodzianką, która, mam nadzieję, pomoże Ci dalej rozwijać ten nieokiełznany talent. Z artystycznym zachwytem Antony Marchand, wizjoner, właściciel zdewastowanego samochodu. Okej, dobra, czyli tam był, słuchajcie, monitoring, okej. Dobra, tu mamy tego Big Dicka. Skanuj, dobra, zeskanujemy, co by nie było, chociaż pierwszy raz jak wchodzimy do tej aplikacji. Wszystko wygląda w porządku, przepraszamy za niedogodności. Dobra, dalej. Pamięć, rdzeń na 5. Uruchom. A musi być pewnie na zielono, nie? Dobra. Czekajcie, a to może nie musi być tutaj w tym polu takim? Ja nie wiem. Okej, uruchom. Masz nowego e-maila, okej. Kurs wymiany, zebrana kryptowaluta. Dobra, wyjdźmy stąd na chwilę, niech to się tutaj coś robi, bo ja nie mam pojęcia. Wyjdę z tego kompa jeszcze, jak to się wychodzi, tak, bo chciałam, no właśnie, tutaj mamy paczkę, tylko to jest chyba ta paczka od tego naszego sąsiada. A gdzie są te rośliny? Małe rośliny, duże rośliny. O, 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 o. Schowaj, pokaż. Aha, chowa się, dobra. Pokaż. Aha. Dobra, a to ja kupiłam w poprzednim odcinku, że tutaj mamy tego kwiata. Dobra, dajmy takiego, no powiedzmy storczyka. Okej. A to jest ta paczka od nasz... Wow, możemy malować. Ja po prostu... Nie. Maluj, odkrywaj duszę artysty. Sprzedawaj swoje obrazy albo wieszaj je na ścianach. Tylko czy namalujesz coś ambitniejszego niż męskie przyrodzenie? No oczywiście. Hello. Hello. Co namalujemy, moi drodzy? Co my namalujemy? Co my namalujemy? Ja myślę, że możemy namalować... Słuchajcie. Mogę to jakoś... O, dobra, <laughs> mogę wymazać. Namalujemy serduszko ode mnie dla moich cudownych widzów. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Merwin, ty świnio, zakończ malowanie. No po prostu... Oblecha, oblecha, ale moje serce, słuchajcie, było szczerze dane, nie takie obrzydliwe jak to beknięcie Merwina, zachowaj. Dobra, i czy teraz na przykład mogę sobie ten obraz powiesić? Chyba nie.
A ty kinkiet? Gdzie on jest? A, tu wisi, dobra, okej, dobra. Duże obrazy. A gdzie jest mój obraz? O, jest! Będzie serduszko wisiało tutaj, oczywiście, że tak. Dobra, jak ty się czujesz, mój drogi? Głód pęcherz. No to słuchajcie, idziemy sikać. <laughs> Idziemy sikać. No niestety. Ale on nie sika. Wyciśniesz to z siebie. Dobra, lewy, prawy przycisk myszy. Czekajcie, ja sobie na dwie ręce. No, idzie, idzie Merwin. Czekaj, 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 już jesteśmy przy końcu. <gasps> Mhm. Ale tu jest pęcherz napisane. Pęcherz, a nie jelita. No. <laughs> Dobra, głód, słuchajcie, nakarmmy Merwina. Chociaż moglibyśmy mamuśkę poprosić, ale dobra, dajmy jej już święty spokój. Stać nas na to, żeby sobie zamówić jedzonki. Więc to zrobimy i odczytamy sobie maila od... Nie, nie skanuj mi. Tak, jestem... Dobra, nieważne. Zamówimy sobie kepsa, a potem przeczytamy maila od kogoś tam. <laughs> Od kogoś tam. Dobra, on się chyba już najadł. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale sprawdźmy to tak. Najadł się tylko troszeczkę tam, no dobra, no jeszcze nie jest zmęczony aż tak bardzo. Nie wiem nawet, która jest godzina w tej grze teraz. Przeczytajmy maila. 13. O Jezu, to 13 jest dopiero. Okej. Ciemność. Hej Merw, jest temat. Szykuję akcję dla moich ludzi. Będzie to mały napadzik. Dostałem cynk, że w jednym miejscu przechowywane są chemikalia, które bardzo mnie interesują. Problem w tym, że mają tam bardzo dużo kamer i elektromagnetycznych zamków. Potrzebuję, żebyś włamał się do systemu miejskiej sieci energetycznej i kiedy dam ci sygnał, wyłączysz całe zasilanie w sektorze C4. Zapamiętajmy, C4. Tak, jasne. Byłem kiedyś w ich siedzibie. Ci debile mają na biurkach przyklejone kartki z loginem i hasłem do całego systemu. Login, hasło. Ej, to ja muszę zrobić ten... Muszę zrobić zdjęcie, bo wiecie, nie wiem, może mi się to przyda, a może mi się nie przyda, ale zdjęcie zrobię, bo co ja potem pocznę. No i widzicie, mówiłam, że się przyda. Login admin 1, 2, 3, a hasło P O W 3 R. Ok. Może to jest 0, a nie O.
P, poczekajcie, P0, małe W, 3 i duże R było, nie? Duże, duże, duże. Okej, zaloguj się. O, pobieranie danych z sieci energetycznej miasta. <laughs> Boże, co? Śledziliśmy cię, wiemy dokładnie, gdzie jesteś. Nie ma już ucieczki, frajerze. Zaraz poniesiesz... Poddaj się. Merwin! Ale co się stało? <gasps>
R M H L W
Więc nazywasz się Merwin Oldman. Zgadza się, panie władzo.
Chadich ditch M
Dawno nie mieliśmy tak wymagającej akcji. 6 chłopa musiało cię wynosić. Jak można doprowadzić się do takiego stanu? Wkurz się, okaż skruchę, okaż skruchę, Merwin. Przepraszam, chyba straciłem przytomność.
Chadich ditch M
Dobra, dobra, rozbierz się teraz, bo muszę zobaczyć, czy nie masz przy sobie żadnej broni i innych nielegalnych przedmiotów. O Boże, nie. Tylko proszę cię. Zawstydź się. Trochę się wstydzę, tak.
T R M M
Ruchy! Nie mam całego dnia, a oglądanie twojego wielkiego cielska to też nic przyjemnego dla mnie. A czy mama jest tutaj? Zawsze jak rozbierałem się u lekarza, to była obok.
R H F D S D
Facet jesteś? Czy ściągaj te, albo pogadamy inaczej. No dobrze, już dobrze, no. Nie, tylko ja nie chcę tego widzieć.
T R M M
Podejrzany jest czysty. Jedyne co przy nim znaleźliśmy to figurka jednorożca, niebieska fiolka z napisem mikstura many, mini latarka UV i kawałek pizzy jeszcze ciepły. Kontynuuj. Teraz już wiem, co mnie tak grzało w dupę.
R H F D S D Chadich ditch M
<laughs> Jesteś naprawdę obrzydliwy, Merwin, no właśnie. Masz tu formularz, pomoże on nam zebrać szczegóły dotyczące wszystkich cyberataków, w które byłeś zamieszany. Imię. No Merwin, nie? Merwin. A czemu tak piszę jakoś raz tak, raz tak? Merwin. Jakoś tam. <laughs> Nie wiem, jak on ma na nazwisko, przecież wiek 40. Waga 200. Dane wspólnika. Nie powiem. Numer telefonu wspólnika 123.
R M H L W T R M M
Co to za brednie? Nie potrafisz wypełnić prostego formularza, ty baranie łbie? Postaw się, okaż skruchę. Postaw się. Nie jestem konfidentem.
Chadich ditch M
Jeśli zaraz nie wypełnisz mi tego formularza, to ci Wkurz się. Pocałuj mnie. <laughs>
R M H A W
No, ale ja nie umiem. Imię. Dupa, nazwisko. <laughs> Nie wiem. Wiek 40, ale ja nie pamiętam, ile on ma, słuchajcie, jak on ma na nazwisko i w ogóle. Zrobimy imię Zenek. Zenek i numer telefonu 969 969 363. O, proszę bardzo.
R M H A W E R M M
<laughs> Na szczęście w międzyczasie udało nam się przeszukać twój komputer i mamy namiary na twojego wspólnika. Ty jesteś tu tylko
R M H A W R M H A W.
Zero byte coś ci mówił? Dobra, zejdź mi z oczu. Dzisiaj skończy się mandatem i skierowaniem do psychiatry, ale jak jeszcze raz wykryjemy jakąś podejrzaną aktywność twojego komputera, to idziesz do paki, jasne? Oskarżony angażował się w działania szkodliwe dla społeczeństwa. Dlaczego taki mandat, w tym cyberataki, współpracę z hakerem? A mogę tego nie płacić? Nie, no muszę zapłacić. Kurczę, pieczone, już mieliśmy tak fajnie kasę uzbieraną. Dawno nie najadłam się tyle wstydu. Może łaskawie wytłumacz mi, o co tutaj chodzi, Merwin. Kazałaś mi zarobić na życie. Gdzie w zdaniu zarobić na życie jest mowa o 6 policjantach, którzy się do domu, którzy wchodzą do domu, żeby zgarnąć mojego syna? Porzuciłaś mnie, a ktoś inny dał mi szansę. Kto dał ci szansę, ty zakuty łbie? Znasz chociaż jego imię i nazwisko, a zresztą szkoda strzępić twarz. Masz 40 lat, a jak pójdziesz siedzieć, to tylko przez swoją głupotę. Gdzie mój komputer? Faktycznie, jak to gdzie? Policja go skonfiskowała i bardzo dobrze. Merwin, może to cię nauczy, że tylko uczciwa praca popłaca. No to pięknie, bez komputera jestem skończony. Komputer wziął urlop, to nie mogę być gorszy. Jadę na wakacje na około 24 godziny. Miłego nudzenia się. Pamiętaj, że możesz zawsze przyspieszyć czas, klikając poniżej. No to przyspieszam. Przyspieszam czas. Mogę jeszcze szybciej? Chyba nie. Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Musimy trochę zwolnić, bo ty byś musiał iść spać. No właśnie. I teraz sobie przyspieszymy. My. Merwinowi śni się, dobra, czyli znowu, słuchajcie, są straszne sny dla Merwina. Bo śni mu się, słuchajcie, wszystko co zdrowe i wszystko co potrzebujemy do higieny. Okej, mydełko, mydełko, szampon, okej.
Dobra, i co? Głód pęcherz. Dobra, no to chodźcie sobie, a to mogę posprzątać jeszcze? Ten karton? Wstań, wstań. Tak, możemy. Wystrzelaj folię. O, ej, no Merwin, ty prosiaku. O, Mistrzostwa folii bąbelkowej, wystrzelaj bąbla jak najszybciej? Ej, ja cię kręcę, ale czad. Nie, no ta gra jest, słuchajcie, przekozak, nie? Naprawdę, polecajka. Od kaaŚ. Dobra, cyk, cyk, cyk. Jak macie tą grę i wystrzeliwywaliście bąble, to dajcie znać, jaki mieliście wynik. Bo ja na pewno będę miała najlepszy na świecie. <laughs> Nie no, żartuję. Nie no, będzie lipa. Dobra, jeszcze mi uciekła myszka na drugi ekran, także no i jest. Kończyłeś mistrzostwa folii bąbelkowej. Twój czas to 31 sekund i 82 setne. Dobra, Merwin, idź do łazienki. I teraz poprosimy mamcię o jedzenie, wiecie? Nie będziemy nic zamawiać. Dobrze, czyli znowu sikam, tak? Znowu sikam. Okej, no. Jezus Maria, co ty... O Jezu, czekaj, sorry. Musisz wytrzeć teraz po sobie ubikację, Merwin. Weź papier. Spuknij wodę. Nie dogadamy się chyba, Merwin, ze sobą. Nie dogadamy się. Dobra, daj teraz, poproś o jedzonko. No, poproś o jedzenie, mamuśka. <laughs> Masz może coś do jedzenia? Merwin, nie ma na tym świecie takiej ilości jedzenia, która by zaspokoiła twój głód. Ale tak, zrobiłam sobie dzisiaj burgery, już nie mam na nie miejsca. Możesz wziąć ostatniego. Dzięki. No i widzicie, mamuśka się z nami podzieliła burgerami. Też bym zjadła burgera, nie powiem, że nie. Ej, dobra, poczekajcie, może sobie coś jeszcze namalujemy. <laughs> Na przykład, o, kwiatuszka. O Jezu, Merwin tam ziewa. Proszę bardzo, o. I jeszcze tutaj taką... Nie, to miało być zielone. Proszę, łodygę, o, listeczki. Proszę serdecznie, pięknie. O, tu możemy sobie nawet lampkę zapalić, zakończ malowanie i sprzedaj za 56, widzicie? Żyjesz tam, czy już umarłeś z nudów? No co ty, jest super. Za oknem przejechało 2137 samochodów, a w akwarium mamy 138 milionów ziaren piasku. Jest gorzej niż myślałam. Masz tu gazetę. Widziałam, że pojawiły się jakieś oferty pracy. Znajdź sobie coś normalnego i ogarnij się wreszcie, bo zwariuję z tobą. Dobra, ale czekajcie, nakarmimy chyba jeszcze rybkie. Psst, Merwin. Co? Ty potrafisz mówić? Tak, dobra, czekajcie.
No bo my chyba już to... Tak, my już to robiliśmy, dlatego to tak, wiecie, przewinęłam. Masz, rybko, jedz. Jeszcze? Nie, dobra, już może... Dobra, starczy chyba jej. <laughs> Chyba jej starczy. Weźmy gazetę. O, znajdź pracę swoich marzeń. Tutaj jest, aplikuj do pracy, aplikuj do pracy. Specjalista od fotosyntezy poziomej, koszenie trawników, mistrz segregacji kwantowej, sortownia śmieci. Dobra, słuchajcie. Idziemy kosić trawniki. Gra zapisana auto... No i co? Wtorek, praca. Iść do łazienki, zablokowane. A jak ja mam iść do tej pracy? Może jeszcze pójdziemy spać? Poczekajcie, zobaczymy. Okej, twoja praca zaczyna się za godzinę. Ej, jak w Simsach przychodzi powiadomienie. Dobra, co my tutaj jeszcze możemy zrobić? Czytaj książkę sobie, Merwin. Przeczytaj sobie coś o... Spierdział się. A możesz podlać tego kwiatka? Nie, chyba nie. Dobra, przyspieszam. Czas do pracy. Okej. Pora iść do pracy. Aby to zrobić, kliknij na drzwi. Idź do pracy. Okej, super. <laughs> Nie no, rewelacja. Rewelacja. I co, ja pójdę? Tak, idę z nim. Steruj kosiarką za pomocą wsad. Raz włączona kosiarka się już nie zatrzyma do momentu, aż nią w coś wjedziesz. Uważaj na kamienie. Uderzenie w nie chwilowe cię spowolni. Za każdy skoszony trawnik dostaniesz $50. Lepiej się postaraj. Jesteś nowy? Tak. Bierz kontroler i pojeździ po trawniku. Nie uderzaj w żadne kamienie, bo uszkodzą robota. Nie zaglądaj przez płot. Klient musi myśleć, że to sztuczna inteligencja, a nie człowiek. Co? Jeśli robot jest obsługiwany przez człowieka, a nie przez AI, to dlaczego mówisz... Dobra, to marketing, idioto. Przestań zadawać durne pytania, bo znajdę jakiegoś taniego imigranta, <laughs> żeby zajął twoje miejsce. Staraj się skosić jak najwięcej trawników w czasie swojej dniówki. Dostajesz więcej pieniędzy za każdy w pełni skoszony trawnik. Powodzenia. A to jest to! Jezus Maria. Dobra, czekajcie. No ciekawa jestem, ile tego mi się... Upsi. Upsi. No nie. Ile mi się uda skosić. Tam czas mamy w... Widzicie? Widzicie. W lewym górnym rogu. Dobra, no słuchajcie, coś tam sobie zarobimy i może też odzyskamy tego kompa, bo tam za 24 godziny miał wrócić ten nasz ziomek, nie? Patrz na siebie, przy tym tempie będziesz w stanie kupić Big Black Corn na kolację. Co?
Dobra, tutaj mamy... A, to było chyba, że jeden trawnik, jako jeden trawnik. Teraz jesteśmy przy drugim trawniku i 50 dolarów za jeden. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. O, i on już jedzie wolniej, bo walnęłam. Aj. No nic, trudno się mówi, trzeba uważać po prostu. Ale tak nie bardzo ogarniam jeszcze. Dobra, tutaj. Tutaj. Tu. Ojej, jej, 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 jej. Ojej, jak teraz wolno jedzie. Dalej, rozpędzaj się. Dobra, tutaj. Tutaj. Tu, tu, tu i <laughs> naokoło. Okej, dobra robota. Teraz następny. Go, go, go. Super, no nie spodziewałam się, że będę w tej grze kosić trawniki. O Jezus. No ale jakoś musimy, słuchajcie, zarobić. Mam nadzieję, że już nie będzie do nas się odzywał tamten haker. Nasz kumpel. Dobra, tutaj, tutaj. No ale to w takim razie jak my będziemy zarabiać, jak on nam nie będzie dawał zleceń, nie? Tam zarabialiśmy dobry hajs. Ojej. Ojej. O nie. No nie. Boże, nie mogę stąd wyjechać. Dobra, tu. Ej, no chcę jeszcze ten chociaż skosić do końca. Będziemy mieć 150 najprawdopodobniej, bo kolejnego już nie zdążę raczej skosić. Dobra robota, więcej pieniędzy w naszej kieszeni. Idź do następnego klienta, zegar tyka. No, kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Nie no, nie uda mi się, gdzie tam. Za mało czasu nam zostało, a ja dopiero tu do góry jestem i nawet jeszcze nie skończyłam. Okej, tutaj. Tutaj. Ale widzicie, coraz lepiej mi idzie, nie uderzam w te kamienie już. Okej, tu. Aha, dobra, już uderzyłam. Tu. Ej, dajcie jeszcze chwilkę. Bo dosłownie tylko kilka mi tutaj zostało. Zdążę czy nie zdążę, jak myślicie? No, chciałam powiedzieć, że jak nie uderzę, to może i nawet... Dobra, jest! Następny. Nie no, nie uda mi się. A już nawet nie zaczynam, bo to nie ma sensu. Oto twoje pieniądze. Nie skosiłeś ostatniego trawnika? Spoko, skończę to sam. Nie, nie dostaniesz za to pieniędzy. Płacę za wykonaną pracę, nie za rozpoczęcia. No dobra, no ale to i tak spoko.
To i tak spoko. A kto tu wrócił do domu po swoim pierwszym dniu pracy? Ja, mamo. Nie masz pojęcia, jaka jestem z ciebie dumna. Dobra i stabilna praca pozwoli ci zarobić dość pieniędzy, żeby żyć na poziomie. Okej, staram się, mamo. A co to za pudło w moim pokoju? Ej, faktycznie, byłam dzisiaj na bazarze i udało mi się kupić dla ciebie nowy komputer w fajnej cenie. Niech będzie to motywacja do uczciwej pracy, Merw. No, ej, mamy kompa. Super. Masz nowego e-maila, dobra. Jak ci się podoba? Wykaż wdzięczność. Tak, dziękuję, mamo. Może nie pierwszej nowości, ale zawsze coś. No oczywiście, że tak. Wiesz, ja nie znam się na komputerach tak jak ty, ale sprzedawca na bazarze powiedział, że to prawdziwy hit. Agencja kosmiczna wykorzystywała go do pierwszych lotów na Księżyc 50 lat temu. No tak, z pewnością to rakieta. Dobra, gra zapisana automatycznie, więc myślę, kochani, że my sobie grę tutaj zapisujemy raz jeszcze, przechodzimy do menu głównego i będziemy sobie kończyć odcinek, będziemy sobie kończyć na ten tydzień przygodę z Merwem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.